W jaki sposób uczymy komendy na mnie? Najpierw skupiamy psa na sobie przy pomocy smaczków, które wydajemy mu za każdym razem, kiedy na nas spojrzy. Później możemy już spróbować naprowadzać go pustą ręką na siebie, na swoje oczy, usta, okolice twarzy. Jeżeli pies już załapie, o co chodzi, nakładamy na to komendę na mnie i na początku oczywiście możemy wydawać smaczki, a później już robić to coraz rzadziej. Spróbuję to teraz pokazać, jak taki proces powinien wyglądać. Go ćwiczymy? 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 Wstań. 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 Tak. Ćwiczymy? Tak. Tak. Na mnie? Tak. Na mnie? Tak. Szukaj. Na mnie? Tak. Na mnie? Tak. Super. Szukaj. Ja wykorzystuję y, tą komendę często, kiedy mijamy psy albo jakieś inne bodźce, na które y, Hugo reaguje stresowo albo nerwowo. Wtedy skupiam go na sobie, przechodzimy koło takiego bodźca, mijamy go. Y, pies jest skupiony na mnie, y, nie zauważa tego, co dzieje się wokół niego i można spokojnie sobie przejść.